Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przy rododendronach. Słuchajcie, i słów kilka o ogławianiu rododendronów. Aktualnie w ogrodach można zaobserwować, że nasze rododendrony przekwitły. Co należy zrobić, aby pomóc im w kwitnieniu na przyszły rok? Obrywamy, słuchajcie, przekwitłe kwiatostany. Dlaczego to robimy? No po pierwsze względy estetyczne, tak? Rododendron ogławiony z kwiatów, z przekwitłych kwiatostanów wygląda oczywiście o wiele bardziej estetycznie. Ale oprócz tego, a raczej przede wszystkim, robimy to po to, aby roślinka nie marnowała energii na tworzenie nasion. Słuchajcie, żeby tę energię, którą poświęcić miałaby w tworzenie nasion, wykorzystała w nowe przyrosty, tak, w walkę z potencjalnymi chorobami grzybowymi, o które bardzo łatwo w tym okresie. Słuchajcie, takie ogławianie wykonujemy bez żadnych przyrządów, najlepiej ręką po prostu. Troszeczkę te kwiatostany są lepkie w dotyku, więc dla osób wrażliwszych sugeruję użycie jakichś rękawic, aczkolwiek ja najchętniej robię to po prostu dłonią, tak żeby mieć poczucie, że zrobiłem to jak najbardziej dokładnie. Słuchajcie, oczywiście nie tylko rododendrony. Teraz takie ogławianie możemy zastosować również u, poczekajcie, przejdę może dalej, u magnolii. Tutaj macie przykład magnolii, która już jest w dużej części ogłowiona z przekwitłych kwiatów. O, w ten sposób. Nie pozwalamy, aby roślinka wykorzystywała energię na tworzenie nasion, tak? Chcemy, żeby wykorzystała ją na nowe przyrosty, dzięki czemu będzie silniejsza i te kwitnienie w kolejnym sezonie będzie lepsze. Jak jesteśmy przy ogławianiu, to warto wspomnieć również o lilakach, tak? O bzie. Tutaj jak widzicie te szare, już przekwitłe kwiatostany, je wszystkie muszę dzisiaj oberwać na tej samej zasadzie. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Zadbajmy o nasze rododendrony, magnolie, lilaki i obrywajmy przekwitłe, ogławiamy przekwitłe kwiatostany. Dziękuję za dzisiaj i mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.